Hej, hej. Przez ostatnie 2 miesiące praktycznie nie było żadnego filmiku z off-grida, z pompy ciepła, z tego, co się u mnie dzieje, więc postanowiłem dziś troszkę się wytłumaczyć. A mianowicie remonty. Czas, by na budowie jednak zrobić coś nie tylko dla mojej przyjemności, ale także dla żony. No i na pięterku gładzie, że tak powiem, są w trakcie. Już po żrafie. Poszlifowane. Teraz jeszcze jedna warstwa gipsu. Będziemy równać. Raczej będę równał. No i będą wchodzić gipsy. Będzie szlifowane, gładzone, no wszystko perfekto. No i później parterek. Ale w międzyczasie no troszkę się tam rzeczy podziało przez praktycznie <laughs> 3 tygodnie. Skonstruowałem taki swój mały warsztacik, a tak naprawdę kawałek kątu tutaj na budowie, taki już docelowo, który będzie. No i co jeszcze? No wchodzi projekt mojego urządzenia. No dużo razy grzebałem projekty Power Wheelie na 18650. Nie ukrywam, że takich zagrzebanych projektów jest już z 5. Postanowiłem przysiąść do tego konkretniej i zlecić Chińczykowi przygotowanie płyt, ogarnięcie komponentów, które potrzebuję. I już myślę, w następnym filmie pokażę Wam finalne urządzenie, czyli finalny kosz. Nie jest to jakoś mega zaskakujące, bo takie kosze można na AliExpress kupić, pewnie będą tańsze. Te postanowiłem zlutować sam. Nie ukrywam, że Chińczyk chciał troszkę za dużo dolarów za polutowanie tego i w sumie za same komponenty, nawet na samym, ale niedrogo udało mi się kupić te komponenty taniej. Więc myślę, że już w następnym filmie pokażę Wam, jak to wygląda. Nie jest to mój autorski projekt. Projekt zerżnąłem z AliExpress, ponieważ mi się podobał, ale chciałem mieć to zrobione po swojemu, na konkretnych komponentach, a nie na komponentach dostarczonych przez Chińczyka.
Cała budowa jest taka sama, ale do tego przejdziemy dalej. Pojawiło się też mnóstwo pytań od Was. Myślę, że nagram oddzielny filmik, jak znajdę troszkę więcej czasu. Usiądę wtedy i może pokażę ryja w kamerę i coś więcej powiem. Bo pytań jest sporo. Sporo ludzi oglądających starsze filmiki, tych bardzo, bardzo spostrzegawczych, znalazło kontakt do mnie. Pozdrawiam oczywiście wszystkich tych ludzi. Porozmawialiśmy długo, nawet z jednym panem, <laughs> nie ukrywam, przegadaliśmy 4 godziny. W jednym ciągu, w jedną sobotę, co było ciekawe, bardzo mi się podobały jego wizje. Rozmawialiśmy też na temat 18650, czyli budowy magazynu na tych ogniwach. Obiecałem, że wyślę na testy taki podstawowy zestaw, jak już skończę, że tak powiem, tą moją produkcję tego. No na razie mam ponad 100 płytek PCB, muszę jeszcze skompletować pozostałe elementy, bo nie mam w takiej ilości, żeby uzbroić te płytki. No i polutować na tym moim mega zajebistym warsztaciku. No ale warsztacik pokażę Wam, myślę, że jutro. W każdym razie w następnym filmiku, czyli już niedługo. No to do usłyszenia, do następnego wideo.